Dawid Kubacki. Dawid, biorąc pod, uwa- pod uwagę okoliczności, w jakich się tutaj znalazłeś, te cztery dziesiąte punktu do podium, to, to chyba właściwie tyle co nic, co?
Razy dwa.
Osiem dziesiątych było?
No.
To ja już jestem w świecie Piotra Żyły.
No, no tak, trochę tak. Ja, ja chyba też, bo się tu uczekałem, bo tu Piotr opowiadał i opowiadał jak nie on. E, no, no to jest y, dużo i niedużo, jak zwykle. Wiele konkursów takich już mieliśmy za sobą. E, wiadomo, że tego jest szkoda, e, no bo to jest pół, tak, tak naprawdę no punkt, uznajmy punkt pół metra, trochę lepsze noty. Do zrobienia, no ale, ale tym razem się nie, nie udało. Myślę, że i tak, no biorąc pod uwagę okoliczności i to, co, to, co mnie spotkało przed to, przed to, to przede wszystkim się mogę cieszyć z tego, że mogłem tutaj rywalizować na, na godnym poziomie. Patrząc na przebieg tego konkursu, na to, jakie miałem możliwości, moim zdaniem te skoki też były bardzo, bardzo fajne, dużo lepsze niż wczorajsze, więc z tego jestem bardzo zadowolony. Z tego, że do tego medalu tak niewiele zabrakło, no nie jestem zadowolony, ale będę to musiał jakoś przeżyć. Będę się mógł pocieszyć z kolejnego medalu Piotrka, bo na pewno naprawdę <laughs> zrobił coś niesamowitego i gdzieś tam u góry już widząc ten jego skok, to przeczuwałem, że to będzie, że to będzie skok na, na medal, możliwe, że nawet na złoty. No ale jednak po cichu wierzyłem w to, że się go uda dogonić. No ale tak troszeczkę brakło.